Witajcie w kolejnym odcinku AppFindera, czas na następne zestawienie ciekawych gier i aplikacji na system Android. Na początek gra polskiego producenta pod tytułem Świnie w bunkrze. Wita nas po włączeniu aplikacji bardzo klimatyczna muzyka, która leci w tle. Mam nadzieję, że ją słyszycie. No i zobaczmy, o co w ogóle wchodzi w tej grze. Naszym zadaniem jest utworzenie bunkru w taki sposób, aby świnia, która znajduje się na naszej mapce, została ochroniona przed atakiem złowieszczych kul, które po naciśnięciu przycisku Start zaczną nam się pojawiać na ekranie. No i mamy do dyspozycji trzy rodzaje elementów, którymi będziemy otaczać nasze, naszego zwierzaka. Jest to prostopadłościan, jakiś stożek i płaska deska, czy też płaska jakaś powierzchnia. Możemy wybierać materiał, z których będą stworzone właśnie te elementy. Może być to guma, drewno, stal. Wszystko zależy od tego, ile mamy przeznaczonych pieniędzy, które są napis-, które są podane w lewym górnym rogu ekranu. Wszystkie oczywiście materiały są coraz droższe pod względem wytrzymałości. Czym bardziej wytrzymały materiał, tym droższy. Stwórzmy jakiś przykładowy bunkier z drewna. Wybieramy jakiś prostopadłościan, ustawiamy koło naszego świniaka. No i akceptujemy ustawienie, o ile jest zapalone na zielono. E, Możemy zmieniać kąt danego elementu strzałkami, tak aby ustalić w dowolny sposób naszą konstrukcję. Jeszcze postawmy u góry pewną płaszczyznę, żeby ochronić e, świnię przed uderzeniami kul z góry. Naciskamy start i zobaczmy, jak to e, będzie wyglądać, czy nasz bunkier przetrwa i jak długo przetrwa, bo to też jest ważne w naszej rozgrywce. Duży atak kul, jak widzicie, sporo tego się pojawia na naszym ekranie i nasz bunkier został zniszczony po ośmiu sekundach, no prawie ośmiu, dziewięciu sekundach. Możemy stworzyć nowy bunkier lub stworzyć nowy bunkier ze starego. Ciekawe funkcje, dlatego polecam Wam tą grę. Wszystkie nazwy gier znajdziecie w opisie, a tymczasem zajmijmy się kolejną moją propozycją. Gra nazywa się Sporos. Naszym zadaniem jest połączenie wszystkich kulek w taki sposób, aby zostały one połączone ze sobą za pomocą pewnych elementów, które zaraz zobaczycie na ekranie. Zacznijmy od pierwszego poziomu, w którym mamy zobrazowaną krótką fabułę gry, jak grać. W takim pasku u góry znajdują się wszystkie elementy, dzięki którym możemy łączyć dane kulki, które znajdują się poniżej. Różnią się one zastosowaniem. W pierwszym poziomie mamy tylko jedną, przesuwamy do środka, tak aby wszystkie kulki się połączyły. W drugim już, będzie, już będą dwie. Przykładowo pierwsza z nich ma w sobie dwie przekątne, informuje nas o tym, że może ona połączyć ze sobą po przekątnej wszystkie kulki. Następna ma w sobie więcej tych takich przekątnych, nazwijmy to w ten sposób, i może dzięki temu połączyć więcej ze sobą elementów. Na razie otrzymujemy krótką podpowiedź, jak grać, żeby przejść dany poziom. Gra bardzo wciągająca, w kolejnych poziomach pojawiają się nowe elementy z nowymi właściwościami i możemy w inny sposób łączyć te wszystkie elementy. Gra jest bardzo ciekawa, dlatego Wam bardzo polecam. Kolejną moją dzisiejszą propozycją jest Bouncy Seed. Naszym zadaniem jest sterowanie sadzonką za pomocą ustawionych trampolin, tak aby ona zbierała jak największą ilość monet. Mamy to oczywiście do udogodnienia, tak aby gra nie była nudna. Zbierają się takiego typu bonusy, które przemieszczają naszą sadzonkę dużo dalej, nie, nie, nie wykorzystując trampolin. Mamy różne, różne właśnie tego typu bonusy. Musimy uważać, żeby nie trafił nasza, nasz bohater na niechciane elementy. Musimy utworzyć tak trampoliny, aby nasz bohater nie spadł na domy. Gra wciągająca, musimy jak najdłużej przetrwać właśnie w takim ustawieniu, jak najdalej zajść z naszym bohaterem. Gra bardzo sympatyczna, polecam Wam. A na koniec bardzo interesujący widget, zobaczmy jak on wygląda. Jest to widget informujący nas o stanie baterii. Wybierzmy, zobaczmy, jak to wygląda. Jest to informacja na temat baterii umieszczona w kuflu z piwem. Czym mniejsza ilość baterii, tym mniejszy poziom piwa w naszym kuflu. Możemy zmieniać wielkość właśnie tej baterii, jest ona w bardzo ciekawy sposób dostosowana. Mamy dwa typy, dwie wielkości właśnie tej baterii, duża i średnia, kompaktowa, jak to nazywa polski deweloper. Bardzo ciekawa aplikacja, można w ciekawy sposób spersonalizować swój pulpit. Polecam Wam. To tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że aplikacje Wam się podobały. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę e, lub też komentarz. E, jeżeli chcecie, możecie proponować mi własne swoje ulubione gry, aplikacje e, w komentarzach. Na pewno się z nimi zapoznam. Zapraszam Was na mojego bloga bklak kropka blogspot kropka com. Zapraszam na mojego Facebooka, który jak zawsze jest podany w opisie. E, zapraszam Was również na android myślnik mania kropka p l. Subskrybujcie mój kanał po cotygodniowe zestawienia ciekawych gier i aplikacji oraz testy urządzeń. Tymczasem to wszystko z mojej strony. Cześć i do następnego odcinka.